Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie i dzisiaj y, zrobimy sobie czytanie na temat Masz wiadomość. Y, kochani, wróżba wyboru, wybierzcie sobie talię, y, z której chcecie usłyszeć y, czytanie. Ja zaczynam od talii tutaj, tej brązowej. Jakie informacje albo jakie emocje ta wiadomość, którą otrzymasz, mo- może zawierać? Jaki, jaki będzie wpływ tej wiadomości na Ciebie w najbliższym czasie? I oczywiście rada, czyli co powinieneś zrobić albo jak najlepiej zareagować na tę wiadomość. A więc, drodzy Państwo, zaczynamy. Jeżeli jesteś po raz pierwszy u mnie, ja jestem Baba Jaga. Witam Cię bardzo serdecznie i zapraszam do wysłuchania czytania. Talia numer jeden. Jeszcze wspomnę, że na koniec czytania wyciągnę trzy odpowiedzi od aniołów. To też wróżba wyboru. Kto jest u mnie tutaj już od początku wie, że ja przy każdym czytaniu wyciągam te karty. Ok, moi drodzy. Już tylko sobie zorganizuję tutaj, bo zapomniałam o tych kartach. Ok. Jakie informacje lub jakie emocje może zawierać wiadomość, która do Ciebie przyjdzie? Jaki będzie jej wpływ na Ciebie w tym czasie? I co powinieneś zrobić, powinnaś zrobić, albo jak najlepiej powinieneś zareagować na tę wiadomość? Ok. Jeżeli chodzi o emocje, ta wiadomość może wywołać takie uczucie niepewności, rozczarowania albo poczucia zawodu, bo mamy odwrócone siedem pucharów, ok? Możliwe jest też, że poczuje się ktoś zdezorientowany. Dlaczego? Ponieważ emocje zawarte w tej wiadomości mogą być sprzeczne albo niejednoznaczne. To też tutaj może sugerować, że coś zostało, zostanie, tak, zatajone albo przedstawione w taki zniekształcony sposób. W takim przypadku dobrze byłoby podejść do tej wiadomości z taką ostrożnością i spróbować spojrzeć na nią z dystansem, żeby zobaczyć pełen obraz sytuacji.
Tutaj teraz, kochani, odwrócony pustelnik, on mówi, że mm, warto unikać izolacji, warto unikać osamotnienia albo takiego wchodzenia w tryb introspekcji, bo to może prowadzić do zamknięcia się w sobie. I teraz zamiast za bardzo odsuwać się od tej sytuacji, warto będzie otworzyć się na inne osoby i zasięgnąć na przykład wsparcia albo opinii. Tutaj teraz mamy tego rycerza pucharów. Moi drodzy, jeżeli chodzi o poziom emocji, to ta wiadomość, ta informacja może wywołać takie poczucie nadziei, również przyjemności. Ale u niektórych z Was może pojawić się taka chęć otwarcia się na nowe doświadczenie miłosne albo też na nowe doświadczenie emocjonalne. Bo rycerz pucharów to też jest karta, która sugeruje, że będziecie działać z sercem, że będziecie działać z intuicją. Bardziej, yy, powiedziałabym, kierując się swoimi uczuciami niż logiką. I może też się pojawić taka wewnętrzna potrzeba wyrażenia emocji, yy, wewnętrzna potrzeba okazania troski albo poświęcenia swojej uwagi drugiej osobie. I ważne, żeby nie dać się zdominować emocjom. Ważne, żeby zachować równowagę, żeby nie podejmować decyzji, które mogą być zbyt impulsywne albo zwią- związane z taką chwilową ekscytacją, powiedziałabym. Bardzo dobrze, żeby będzie, żeby wsłuchać się w siebie. To będzie dobry czas na mądre i dojrzałe podejście do tej sprawy, czy to sprawy sercowe, czy jakieś emocjonalne. I ta reakcja na wiadomość powinna polegać na unikaniu samotności w tym czasie, ale też nie na zamykaniu w swoich przemyśleniach, a raczej y, trzeba będzie poszukać takiej zewnętrznej perspektywy, po prostu kogoś poprosić. Bo odwrócony pustelnik, on mówi o takiej potrzebie działania, o potrzebie wyjścia z etapu wahania, ale mówi też o takiej otwartości na interakcję z innymi. Po prostu nie zostawiać, nie zostawać ze swoimi myślami, ok?
Trzeba być gotowym, żeby podjąć działania, nawet jeżeli ta wiadomość będzie pełna emocji, nawet jeżeli ta wiadomość będzie pełna niejasności. I nie można pozwolić, żeby to poczucie zamknięcia uniemożliwiło Wam znalezienie odpowiedzi. Bardzo dobrze byłoby, gdybyście się zdecydowali na jakąś szczerą rozmowę, na otwartość i na taką przejrzystość w relacjach. Ok? No to może być takie na przykład, wiecie, um, tak ni stąd, ni zowąd nagle ktoś napisze, y, ale się ciemno robi. Cześć, chciałem ci, czy chciałam ci powiedzieć, y, napisać do ciebie, bo nie mogę o tobie przestać myśleć. Zdaję sobie sprawę, wiesz, że ostatnio mm, nie byłem najlepszy na przykład w wyrażaniu swoich uczuć, a teraz czuję, że muszę się otworzyć. Na przykład myślę o tobie każdego dnia i naprawdę, naprawdę tęsknię za tym, co mieliśmy. Albo może to dziwne, ale mam wrażenie, że coś wyjątkowego nas łączy. Na przykład coś, co, czego nie potrafię znaleźć w nikim innym. Może być też takie, mam nadzieję, że jeszcze będzie okazja, żeby się spotkać, żeby porozmawiać o tym wszystkim. Albo też może być, może to wszystko brzmi chaotycznie, ale chciałem, chciałam, żebyś wiedziała, jak bardzo jesteś dla mnie ważna. I czekam na Twoją odpowiedź, prawda? Tego typu wiadomość może wzbudzić u Ciebie właśnie te mieszane uczucia. Zaskoczenie, tęsknotę, też może być pragnienie odpowiedzi, ale też może być takie, taka niepewność, czy ta osoba jest gotowa na pełne zaangażowanie. Tak więc, moi drodzy, i, i sumując, mm, w tej sytuacji tutaj ten rycerz pucharów, on przynosi silne takie emocjonalne impulsy. On przynosi takie romantyczne energie. I ta otrzymana wiadomość może otworzyć Twoje serce. Może wywołać to uczucie nadziei znowu, uczucie pragnienia bliskości, tak? Ale Twoja wrażliwość, Twoja intuicja będą silniejsze, a Ty y, może poczujesz, poczujesz taką chęć wyrażenia siebie albo nawiązania głębszych więzi emocjonalnej. Jednak warto będzie zachować równowagę i nie podejmować decyzji, moi drodzy, na podstawie tylko chwilowych emocji. Zamiast impulsywnie reagować, najlepiej podejść do tej sytuacji z sercem, ale najlepiej też podejść do tej sytuacji nie tylko z sercem, ale i z rozsądkiem.
Trzeba będzie się zastanowić i to dobrze nad swoimi pragnieniami, nad swoimi uczuci- uczuciami i ważne jest to, żeby podejmować decyzje, które są zgodne z waszymi celami, zwłaszcza tymi długoterminowymi, i żeby to było zgodne z waszymi wartościami. Dziękuję grupie, nazwijmy to numer jeden. I teraz grupa numer dwa. Ja sobie zapiszę tutaj czasówkę. Grupa numer dwa. Ok. Wow. Mocne. Grupa numer jeden miała tą samą radę. Co może zawierać wiadomość? No, odwróciło nam się umiarkowanie. Może, może być w tej wiadomości mm, brak wyważenia, jakaś niepewność, jakiś chaos. I to tutaj może sugerować, moi drodzy, emocje, które nie są, nie będą, tak, w pełni przemyślane. To też mogą być takie emocje, które nie są, nie będą w pełni kontrolowane przez tego, kto tą wiadomość wyśle. Tutaj też może być wskazanie na takie trudności w komunikacji, ale też na niezdecydowanie. Ta wiadomość też może być y, również nieco impulsywna albo może wymagać dużego wysiłku. Trzeba będzie się wysilić, żeby zobaczyć, żeby dostrzec w tej wiadomości równowagę i harmonię. Jaki będzie miał wpływ na ciebie? No mamy odwróconą siłę. Ta wiadomość może sprawić, że poczujesz się osłabiona, osłabiony, bezsilny, bezradny. To też może wywołać u ciebie takie wrażenie braku kontroli nad sytuacją. Te twoje emocje mogą stać się bardziej wrażliwe albo trudne do opanowania. Całkiem możliwe, że poczujecie się przytłoczeni tym, co będzie zawierała ta wiadomość. Szczególnie jeżeli nie będziecie potrafili znaleźć w tej wiadomości takiej spójności. I co powinniście zrobić, albo jak najlepiej zareagować na tę wiadomość? No moi drodzy, Zamiast się izolować i unikać konfrontacji z tą wiadomością, będzie warto otworzyć się na taką refleksję, ale też nie pozwolić, żeby wpłynęła ona na Was zbyt mocno, żeby nie wpłynęła zbyt mocno na Wasze wewnętrzne poczucie spokoju. To może oznaczać, że powinieneś, powinnaś dać sobie chwilę na przemyślenie tej sytuacji, ale też bez nadmiernego analizowania i bez nadmiernego zamartwiania się. Ważne, żeby nie zamykać się w sobie, żeby dać sobie czas na zrozumienie tej wiadomości. Słuchajcie, i to jest bardzo ważne, bez podejmowania pochopnych działań, ok? A mi już głos wysiada. Zrobiłam parę prywatnych czytań i po prostu ta, po prostu ta wiadomość, ona może wywołać w tobie takie emocjonalne zamieszanie i poczucie osłabienia, bezsilności. Najlepiej będzie, jeżeli nie podejmiesz natychmiastowej reakcji. Jeżeli pozwolisz sobie na chwilę refleksji, daj sobie czas, żeby zrozumieć emocje, jakie ktoś próbow-, próbow-, będzie próbował wywołać tą wiadomością. I ważne, żeby się od tych emocji nie izolować, tak? Żeby być otwartym. Nie wiem, ktoś, ktoś na przykład y, może wysłać coś w tym stylu. No, chciałam, chciałem ci napisać, mm, ale mam wrażenie, że czuję się zdezorientowana, zdezorientowany i nie wiem, jak to wyrazić, prawda? Albo i też y, chyba trochę straciłem równowagę w tym wszystkim i czuję się zagubiony w tym, co się dzieje między nami. I na przykład wiem, że powinienem być bardziej taki stabilny, odpowiedzialny, ale teraz czuję się przytłoczony. Nie wiem, co robić, ale czuję, że muszę podjąć jakąś decyzję, bo nie wiem, co, co tak naprawdę czuję. Może potrzebuję czasu na przemyślenie tego, ale nie jestem pewien, czy mogę w ogóle zrozumieć, co się dzieje w mojej głowie. No, taki miszmasz, rozumiecie? I tego typu wiadomość, ona może wyrażać takie zagubienie, takie trudności na przykład w znalezieniu, w znalezieniu równowagi emocjonalnej. Yy, też takie trudności czy potrzebę przestrzeni do przemyślenia swoich uczuć i decyzji. I tą przestrzeń te, trzeba będzie temu komuś dać. Taka wiadomość, ona może być pełna takiej, na podstawie tych kart, niepewności i emocji, które naprawdę mogą być trudne do zrozumienia zarówno dla osoby, która tą wiadomość wyśle, jak i do, do osoby, która tą wiadomość otrzyma. Tak więc na spokojnie sobie to weźcie, ok?
Na spokojnie. Dziękuję bardzo. Trzy karty, trzy odpowiedzi od aniołów. Mam nadzieję, że macie pytanie. Głos mi wysiada, przepraszam Was bardzo. Przed chwilą zrobiłam godzinne czytanie prywatne i po prostu już mi <clears throat> struny głosowe odmawiają posłuszeństwa. Odpowiedź numer jeden, numer dwa i numer trzy. Dobrze, kochani, odkrywamy. Odpowiedź numer jeden. Komunikuj się jasno. Czyli nawet jak otrzymacie jakąś wiadomość, która wzbudzi was jakieś emocje, to może być oszustwo nawet, tak? To może ktoś zadzwonić, że trzeba gdzieś wysłać pieniądze, trzeba to zrobić natychmiast. Zawsze mówię, oddzwaniamy do osoby, która nam takie coś yy, mówi, tak? I upewniamy się, że to jest prawda. Takie do głowy mi teraz przyszło. Odpowiedź numer dwa. Zrewiduj. Upewnij się. Sprawdź. Odpowiedź numer trzy. Pomocni ludzie. Zawsze, jak mamy wątpliwości, otwieramy się na innych i jeżeli mamy taką osobę, która nam dobrze doradzi, zapytajmy o pomoc. Dziękuję bardzo za uwagę. Trzymajcie się. Pa, pa.